Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie z natchnienia. Zobaczymy sobie, zajrzymy w naszą najbliższą przyszłość do miesiąca czasu. Moi drodzy, <clears throat> w związku z tym, że w moim życiu dzieje się ostatnio bardzo, bardzo dużo, dużo też dobrego, a przede wszystkim dużo dobrego, chciałabym energetycznie podziękować z całego mojego serca wszystkim duszom, które dobrze mi życzyły w ostatnim czasie, które wciąż dobrze mi życzą, które wysyłają energię wdzięczności, miłości i opieki. Chciałabym Wam też powiedzieć, że warto być dobrym, warto czynić dobrze, ponieważ dobro zawsze wraca. Zawsze. Jestem niezwykle wzruszona, jak wiele miłości i obfitości spływa do mnie, do mojego życia i do mojego serca. Dziękuję. Chylę czoła przed wszystkimi i przed Stwórcą. Bardzo dziękuję. Teraz, moi drodzy, zobaczymy sobie właśnie takie przesłanie. Będziecie mieli do wyboru 3 karty. Co Was czeka do miesiąca czasu, moi kochani? Co Was czeka do miesiąca czasu? Pierwszy obiekt, drugi obiekt i trzeci. I kochani moi, wybiera Wasza intuicja. Rozpoczynam od 1. Od 1. Co Ciebie czeka do miesiąca czasu? Czeka Ciebie energia Króla Mieczy. Czuję, że to jest taki czas, gdzie na przykład bardzo ważny będzie w Twoim życiu mężczyzna. Energia męska tutaj mi się zaznacza. To jest energia mówiąca o rozwiązywaniu problemów. To jest też energia wsparcia, wsparcia intelektualnego.
Co Ciebie czeka do miesiąca czasu? Czuję, że pokonywanie wielu przeszkód, barier właśnie mentalnych, intelektualnych i czuję, że Ty stajesz się swoim mistrzem, mistrzem własnego umysłu. Rozwiązujesz problemy, mając pewną strategię, umiejętność dalekosiężnego widzenia, przewidywania pewnych wydarzeń. Energia, słuchajcie, Króla Mieczy jest taką energią bardzo konkretną, która nie rozmienia się na drobne. To jest energia, która idzie prosto do celu, która nie widzi przeszkód, by osiągać to, co pragnie. Oczywiście on zauważa różnego rodzaju trudności, ale on nie koncentruje się na tych trudnościach, tylko ta energia, energia Króla Mieczy szuka rozwiązań. I to jest bardzo piękne i to jest bardzo ważne, że tutaj jesteście nastawieni na poszukiwanie rozwiązań i odnajdywanie tych rozwiązań. Dodatkowo też czuję dodatkowe wsparcie z zewnątrz jakiegoś mężczyzny. To może być adwokat, prawnik, urzędnik, ktoś na przykład z Waszej rodziny, kto dobrze Wam właśnie życzy, kto jest Wam przychylny, serdeczny, kto na przykład już pewne doświadczenia przeżył i teraz wie, w jakim kierunku podążać. Bardzo często tutaj też mówimy o energii lekarza, o energii terapeuty, więc bardzo możliwe, że będziesz potrzebować konsultacji, czy też taka konsultacja się odbędzie, ale to będzie dla Ciebie bardzo dobre i korzystne. Ponieważ ta osoba, która tutaj się pokazuje, jest mądra, jest doświadczona i wie, jak w pewnych tematach poruszać się. Dobrze, zobaczmy tutaj, co do miesiąca czasu jest Wam przeznaczona, jaka energia jest Wam przeznaczona. Jesteś prowadzony. Aniołowie chronią Cię. Bardzo pięknie. I ja też czuję właśnie tutaj opiekę dla Ciebie. Czuję kierunek, że ten kierunek jest już wyznaczony i będzie właściwy. Tu jest dużo mądrości i dużo bystrości intelektu.
Wszystkiego dobrego, moi kochani. Zapraszam Was bardzo serdecznie do kursu Tarota, do webinaru Moja droga do obfitości, piękna relacja z pieniędzmi. Zapraszam Was także do usług, do czytań. Dziękuję Wam bardzo i wszystkiego dobrego. Co Ciebie czeka do miesiąca czasu? Oj tak, ta karta ewidentnie tutaj często pojawia się właśnie w takich czytaniach. Jest to energia Królowej Buław, to jest kobieta, która wnosi dużo światła swoją energetyką, swoją radością, swoim takim temperamentem. No to jest zdecydowanie ktoś, kto podaje rękę innym istotom, kto zapala wokół siebie mnóstwo, mnóstwo pięknych światełek. To jest właśnie energia bardzo często dobrej, kochającej, ciepłej, troskliwej matki, która pokazuje, jak sobie z czymś radzić, która inspiruje, która jest wsparciem, która buduje też taki właśnie dom w tym cieple, w tym takim spokoju, ale jednocześnie motywuje i inspiruje nie tylko samą siebie, ale także innych ludzi. Czekają Ciebie bardzo dobre i pozytywne wydarzenia. Dużo ruchu, dużo aktywności. Pojawia się też energia radości, pasji, ognia, namiętności. To jest wszystko to, co właśnie Królowa Buław sobą reprezentuje. Ale przy tej karcie najbardziej odczuwam energię rozpalania ludzkich serc, wnoszenia światła tam, gdzie tego światła na przykład nie było. To jest też taka postać, która wnosi samą sobą naturalny autorytet. Jeżeli Wy na przykład tutaj obawiacie się jakiejś takiej sytuacji materialnej, że z jakimś tematem sobie na przykład tutaj nie poradzicie materialnie, to nie ma powodu do strachu, tutaj wszystko będzie dobrze, tutaj wszystko się układa tak, jak właśnie ma się ułożyć. Szczęśliwe zakończenie spraw materialnych i powodzenie w tym temacie to jest to, co się tutaj pokazuje dla Was. No i popatrzcie, mnóstwo, mnóstwo świeczek, mnóstwo tej radości, spełnienia, pokonania też problemów, dużo też energii optymizmu tutaj się przy Was pojawia. Dobrze, zobaczmy, co jest Wam przeznaczone do miesiąca czasu. Jaka energia jest Wam przeznaczona do miesiąca czasu? Oj, przepraszam, moi drodzy.
Myślę, że zmiana, wiecie, bo czasami podczas czytań takie sytuacje, które się pojawiają, one najczęściej są pewnym przesłaniem. Zmiana perspektywy, patrzenia, działania. No i właśnie, pojawiła się energia ruchu, czyli widzicie, tam gdzie jest na przykład zastój, tam gdzie sprawy nie idą do przodu, to pójdą do przodu, tak? To pójdą do przodu. Bądź tajemniczy, więcej rób, mniej mów. A właśnie. Królowa Buław dużo robi, ale ona, wiecie jak ona kreuje to życie? Ona to życie kreuje z poziomu radości, obfitości, nie z poziomu braku, smutku czy niedostatku. Dlatego jej afirmacje są bardzo dobre, są bardzo skuteczne, dlatego że ona jest energetycznie wysoko wzniesiona. Bardzo piękna energia. No dobrze. Dziękuję Wam, kochani. Zapraszam Was do kursu Tarota. Zapraszam Was do webinaru Moja piękna relacja z pieniędzmi, droga do obfitości, a także do moich usług. I trzecia karta. Mamy tutaj, o właśnie, dziesiątkę denarów. Dziesiątka denarów. Czyli co Was czeka w najbliższym czasie? Naprawdę dobra przyszłość. Macie tutaj pokazaną energię pasji, energię dostatku, dobrobytu, wsparcia rodzinnego. Mamy tutaj, kochani, miłość, pieniądze, rodzinę, powody do szczęścia, wspólnota. To jest to, co tutaj do mnie przychodzi. Cieszymy się z tego, co mamy, emanujemy tą miłością, wspieramy też siebie nawzajem, tworzymy dom, tworzymy miejsce, w którym każdy czuje się dobrze, w którym każdy czuje się kochany, widziany, zrozumiany, wspierany. Więc tutaj też być może właśnie taki temat rodzin wielopokoleniowych będzie dla Was ważny, czy też na przykład uzdrawianie rodzinne, uzdrawianie wielopokoleniowe też może być czymś ważnym, może być czymś istotnym dla Was. Tak usłyszałam tutaj.
No i też, moi drodzy, bardzo ważny temat, jest tutaj pokazana energia domu, czyli wszystko, co jest związane z Waszym domem. Możliwe, że jakaś zmiana w domu, możliwe, że jakiś remont, możliwe, że jakieś odnowienie, odświeżenie. Bardzo możliwe, że też przyjdzie do Was pieniądz, na przykład w postaci jakiegoś spadku, jakiejś darowizny. Też jest tutaj coś takiego, ale wiecie, to jest energia pełni szczęścia, to jest energia obfitości, to jest energia, w której właśnie mamy naprawdę wszystko, mamy, czego nam do życia i szczęścia potrzeba. A nade wszystko mamy, kochani, siebie i mamy tych, do których się możemy przytulić, tych, których kochamy, tych, którzy są dla nas bardzo ważni. Nie jesteśmy tutaj sami. Nawet gdybyście powiedzieli, no mnie to nie dotyczy, bo ja nie mam rodziny, <laughs> no to ja bym powiedziała, że masz rodzinę duchową, którą do miesiąca czasu z pewnością odszukasz i poczujesz. Co jest Tobie przeznaczone do miesiąca czasu? Jaka energia jest Tobie przeznaczona do miesiąca? Wyszły dwie karteczki, więc pozwolę sobie mieć dwie. Masz piękne dary i talenty. Tak, i myślę, że też tutaj zaczniesz to odkrywać. I też Twoje dary i talenty to jest właśnie taka energia bogactwa. Jesteś prowadzony, aniołowie chronią Cię. Czyli masz opiekę, masz prowadzenie sił wyższych. Bardzo Wam dziękuję, kochani. Zapraszam do kursu Tarota. Od 20 startujemy. Zapraszam Was także do webinaru Moja piękna relacja z pieniędzmi i zapraszam Was także do moich usług. Dziękuję, że jesteście. Buziaczki, no i pa pa!